Hej przyjaciele, mamy dla was słodką ofertę. Zupełnie nowy odcinek z waszymi ulubionymi członkami ekipy. Gościnnie wystąpi czekoladowa fontanna. Miłego oglądania. Uwielbiam filmy. Patrzcie! Aktorki zanurzają w czekoladzie swoje smakołyki. O rety, to wygląda fantastycznie! Przefajnie! Ta scena sprawi, że każdy będzie chciał poczuć smak słodkiego kakao. Co dalej, pytacie? Batonik czekoladowy. Mmm, przepyszny. Robię się naprawdę głodna. Ha? Ciekawe, do czego to jest. Myślę, że wkrótce się dowiemy. Naciśnij przycisk, jakikolwiek. Na trzy. Trzy! Co? Aktorki zniknęły, a na ich miejscu pojawiły się Tracy i Kelly. Tak! Witamy w wyzwaniu czekoladowej fontanny. Smacznego! O M G! Różowe lody włoskie! I patrzcie na tęczowy tort Kelly. Oba smakołyki aż proszą się o polewę czekoladową. Do dzieła! Ojej! Przepysznie dobre! Tracy totalnie się zgadza. Ta fontanna rządzi! Kelly, teraz ty! Ukrój kawałek. Dokładnie tak. Idealnie. Teraz jesteśmy gotowi do zanurzenia. Niesamowite. Spróbuj. Mmm, obłędne. Wiesz, co jest lepsze od lodów i tortu? Tort z lodami. Tracy, zadziwiasz mnie. Co za wspaniały pomysł. Udekorujmy też na bokach. Na pół. Aha, dokładnie tak. Dwie połówki. Na tort. O, wow! Jeszcze więcej. Prawie skończone. Myślisz o tym, o czym ja myślę? O tak. Czas na czekoladowy prysznic. Dziewczyny, to jest ekstra. Nie mogę się doczekać. Polewajcie! Ach, dobra robota, drogie panie. To jest totalne arcydzieło. Mm, mm, mm. Możemy w końcu zjeść? Jasne, że tak. Smacznego! Zasłużyłyście na to. Otwierajcie! Lizaki! I do tego w różnych smakach. Jakie słodkie! Zanurz go! Mmm, fantastycznie czekoladowe. Idealne połączenie. Dla Kelly cukierasy. Tęczowa pyszność, ale super. Jesteś szczęściarą, dziewczyno. Otwórz je.
Są naprawdę malutkie. Będą idealnie pasować do czekolady. Tracy zanurza swoje lizaki bez problemu. Łatwizna. Z drugiej strony Kelly, no cóż, zobaczcie sami. Ciężko zanurzać te maleństwa, zwłaszcza z tymi szalonymi paznokciami. Hmm? Musimy wymyślić inny sposób, Kelly. Tracy się śmieje. Już wiem! Kelly wsypuje cukierki do miski. I co teraz? Kelly używa swoich ekstrawaganckich paznokci i przyczepia do nich cukiereczki. Dokładnie tak. Prawie gotowe. Cukierkowe paznokcie. Fantastyczne. Wiecie, co jest najlepsze? To, że łatwo się je zanurza. Kelly, ty geniuszu. Smacznego! Zasłużyłaś na każdy kęs. Tracy jest zazdrosna. Bierze malutkiego lizaka. Aha. Kelly, patrz! Więc po co niby ten patyczek przy lizaku, Trace? Kelly ciągnie za lizaka. Chodź tutaj. Przezabawne. Tak, tego się spodziewałam. Sorki, Trace. Co za bałagan. Mmm, ulala. Nadszedł czas zanurzania. Wow, to wygląda niesamowicie. Fantastyczne. Kelly, teraz ty. Kurczak. Fajnie, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że musisz zanurzyć go w czekoladzie. Fuj! Powodzenia, dziewczyno. Twoim kubkom smakowym też. Ach, to nie jest dobre. Wiecie co? Sos serowy na ratunek. Nalewaj. O tak. Zamieniła sos czekoladowy na sos serowy. Dokładnie tego potrzebujemy do kurczaka. Do pączków to niezbyt pasuje. Ty już miałaś swoją kolej. Ach, całkiem nieźle. Owoce, słodycze, warzywa? Co za dziwny półmisek. Ja na pewno wiem, czego nie chciałabym zanurzyć, ale wybór zależy od tabliczek. Tracy dostaje truskawki. Mega fajnie. Truskawki w czekoladzie to klasyk. Teraz kolej na Kelly. Brokuły? Żartujecie sobie? Ech, no dobrze. Zanurzaj. Ach, nie mogę na to patrzeć. Ale fani TikToka Tracy na pewno chętnie to zobaczą. No weź, nie fajnie. Jakiś pomysł. Kelly dostaje tabliczkę z iPhone'em i dorzuca ją do stosu Tracy. Teraz twoja kolej, Trace. O nie!
No, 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 no!
Wyzwanie to wyzwanie. Trace musi zanurzyć swój telefon. Może przy okazji usunie filmik z Kelly i brokułem. O rety, gorący sos czekoladowy na całym telefonie? To nie wróży dobrze. Jest zniszczony. No nieźle, Kelly. Dowody zostały zniszczone.
Ten lizak smakuje tak dobrze, gdy nie jesteś internetowym pośmiewiskiem. Och, pani Fontanno, wygląda pani fantastycznie. Zobaczmy, co będziemy zanurzać. Ale najpierw patrzcie na mini fontannę Kelly. Ale hej, ona ma słodycze. Też słodycze? Ekstra. Zróbmy to. Mmm. Może jest mały, ale smakuje cudownie. Kolej Tracy. O rety. I do brzuszka. Co teraz? Oczywiście więcej słodyczy. Wow! Kelly skończyła się czekolada. Tracy odmawia jej zanurzenia się w swojej mega fontannie. Nie ma problemu. Może coś złowimy. Co ty kombinujesz, Kels? I start! O! Kelly jest na tajnym łowieniu. Dobra robota, dziewczyno. Oh yeah! Myślę, że to zadziała. Jeszcze raz. Aha, Tracy zauważa, że coś jest nie tak. Ten trik nie przejdzie z różową. Zamiast czegoś słodkiego Tracy zaczepia rybę. Eee, teraz to już naprawdę łowimy, co? Złapała to w powietrzu. Kelly ma do tego talent. O nie! To dopiero zemsta. Otwierajcie, otwierajcie! Makaroniki! Juhu! Zanurz, zanurz! Hmm. Kelly, twoja kolej. Żartujesz sobie ze mnie? Kukurydza! Ale koszmar. Przykro mi, Kelly. Ta czekolada jest bardzo gorąca. Kelly wpada na pomysł. Gorąca czekolada, kukurydza. Chyba wiem, do czego to zmierza. Wow, patrzcie! Nie uwierzycie własnym oczom. Kukurydza zamienia się w czekoladowy popcorn. Niesamowite. Nie, Tracy, nie dostaniesz ani kęsa. Przykro mi. Trudno dzielić się tym niesamowitym przysmakiem. Może następnym razem. Sezamie, otwórz się. Babeczki! Takie tęczowe, takie pyszne. Zanurzaj, Trace. Mmm, mniam, jestem w niebie. Kelly, teraz ty. Fuj! Cebula? Serio? Chyba sobie żartujecie. Kelly nie przepada za cebulą. Ten zapach wypełnia cały pokój. Eee, powodzenia, żołnierzu. Ona ją gryzie. Eee, okropne. Wiecie co jeszcze? Tracy mówi nie, gdy ma dostać babeczkę. Ech, okej. Pstryk. Kelly tworzy jednostronną fontannę. Tracy nie może nic zanurzyć, nawet gdyby chciała. I nie, nie możesz użyć czekoladowej strony, chyba że podzielisz się babeczkami. Świetna zamianka dla Kelly.
Czy teraz Tracy może dostać czekoladę? Proszę, proszę! No jasne. To nie była magia, tylko złudzenie optyczne. Tak, to znaczy, że Trace bezsensownie straciła swoje babeczki. Przekąski. Okej. O rety! To nie jest domek ze słodyczy, to jest zamek. Nic dla Jess? Amina przeżywa najpiękniejsze chwile. Papierki? Chyba żartujecie. Amina przebija się przez swoje słodycze i nie dzieli się z innymi. I zasypuje Jessie śmieciami. Już wiem. Jessie od małego sama szyła swoje ubrania. A dziś ta umiejętność niespodziewanie się przyda. Oto wspaniała, słodka kreacja. Dziewczyno, to jest obłędne. Jest cudowna. Wszyscy będą zazdrośni. I oto nadchodzi twój rycerz w lśniącej zbroi. Ale nie jest tutaj dla Aminy. On przybył tutaj dla naszej słodkiej księżniczki. Przykro mi, Amina, ale musisz przyznać, że tej sukience nie sposób się oprzeć. Łamp, łamp, łamp. Fontanna i słodycze. Czekoladki Aminy są zapakowane w prawdziwe złoto? Wow! To musiało kosztować fortunę. Biedna Jess nie dostała nic specjalnego. Powinniśmy się zabrać za jedzenie. Ale najpierw Amina doda złoto do fontanny? Dziewczyno, jesteś stworzona z pieniędzy, czy co? Znalazłaś jakieś nasionko drzewa dającego złoto? Ale piękna fontanna! No nie powiem. Musimy zacząć zanurzać. Nawet jeśli to będzie tylko jedna smutna, malutka czekoladka. Do dzieła! No i? To jest pyszne! Jess! Ech, nie możesz jej używać, chyba że jesteś bogata. Hej, to nie fair! Nie ma się czym martwić. Jessie wyłącza fontannę. Czy pan ochroniarz rozgryzie tą zagadkę? Podpowiedź, trochę mu to zajmie. Kurczę! Zagadka rozwiązana? Przykro mi, kolego. Czy to była rezygnacja? Tyle razy wysługiwano się nim. Wszystkie wspomnienia wracają. Nigdy więcej. Koniec z gierkami na jego koszt. Na razie, bogaczko.
Co to jest? Jedna kromeczka dla Jess i... cała wieża ciastek czekoladowych dla Aminy? Ta dziewczyna ma naprawdę dobre życie. A Jessie nie za bardzo. Aż mi ślinka cieknie. Biedna Jess. Ale hej, ta kromeczka może nie będzie taka zła. Wycięła kółeczko. Idealnie. Dodaj trochę czekolady. To nie jest wspaniałe. Bogata dziewczyna Amina z niej szydzi. Jakie to niegrzeczne. Tak. Ktoś powiedział śmierdzący ser? Nikt? Szkoda, bo i tak go dodamy. Ble! Niech ktoś mi kupi zatyczkę do nosa. Nie musi być taka olśniewająca jak u Aminy. Wygląda na to, że Jessie jest jedyną osobą, która musi stawić czoła tej fali smrodu. Zabierzcie ją. Ostrożnie, toksyczne. Poszedł sobie. Ha! Ten zapach! Nie mogło być gorzej. Ha! Ocknij się. Otwierajcie. Złote jajko? Jakie to niesamowite! I malutkie jajko niespodzianka dla Jess. Jak zawsze, ale ona i tak jest bardzo wdzięczna. Amina, zobaczmy to jajko. O, tak. Pilot? Hmm, naciśnij przycisk, jakikolwiek przycisk. Jajko niespodzianka to doskonały kubeczek na czekoladę. Takie pyszne. Jeszcze raz. Nie! To musiała być sprawka tego przeklętego pilota. Włączona i wyłączona, i wyłączona i włączona. Doprowadzasz mnie do szału. No weź! Jessie zaraz straci panowanie nad sobą. Amina, przestań! Mam już tego dość. To powinno pomóc. Mini pilot? Który przycisk? Wygląda obiecująco. O nie! Co się dzieje? O rety! Zamieniłaś naszą fontannę w karton? Ugh! Otwórzcie tacę. Jajka? Po co? Czas na zanurzanie. Truskawki w czekoladzie? Pisze się na to. Takie pyszne. No dalej, zajadaj. Jedna za nami, jeszcze wiele przed nami. Jess marzy o takiej przekąsce, ale może nie musi. Ach, ty złodziejaszku. Amina nie wie, co się stało. Spróbujmy jeszcze raz. Am, am, am. Takie pyszne.
A, jajko na patyku? O, tak. Jessie zastępuje truskawki Aminy jajkami. Jakie to straszne! Nie mogę się doczekać, co będzie dalej. Hihi! Oto nadchodzi. Buzia pełna surowego jajka. Jakie to obrzydliwe! Czekolada wcale nie pomogła. Otwierajcie! Ha? Brokuł? Nie ma mowy! Ochyda! Ech, chyba sobie żartujecie. Idealne pączki? Masz ogromne szczęście! A najlepsze jest to, że ona musi je dodatkowo pokryć czekoladą. Biedna Jess musi na to wszystko patrzeć. Eee, Amina? Twój osobisty trener jest tutaj, żeby ci powiedzieć, żebyś odstawiła te słodycze. Chcesz być modelką na nowojorskim tygodniu mody, prawda? Ech, dobra. A może jednego? Nie ma mowy. To prezent dla ciebie, Jess. Dzięki za utrzymanie naszej dziewczyny w formie. A ty, Amina, popracuj nad tym brokułem, dobrze? Hej, dziewczyno, nie masz nic przeciwko, żebym... No jasne, żartujecie sobie ze mnie? Nie fajnie. Smacznego, bon appetit. Och, takie pyszne. Mniam. Gotowi na drugą rundę? No dalej, ten brokuł sam się nie zje. Ble. Ach, Jerry, wiesz, że jesteś ubrudzony czekoladą. To jest najpiękniejsza fontanna, jaką kiedykolwiek widziałam. Biało-złota kokosowa czekolada. Jess nie dostała dużo dobrego. W przeciwieństwie do Aminy. No dalej, dziewczyno, zanurzaj. To jest cudowne. I bardzo chrupiące. Och, Jess. Piłeczko ping-pongowa, będziesz dzisiaj naszym wybawcą. Jess przemienia ją w czekoladkę. Doskonale. A teraz wkłada ją do czekoladek Aminy i czeka. Nadchodzi. I gryz. Znalazła piłeczkę i chce zagrać w ping-ponga. Ale może nie z mistrzynią świata. No dalej, dziewczyno. Ona przegrała? Dlaczego? To jakiś koszmar.
I z tego powodu Amina dostaje puchar z czekoladkami. No cóż, plan Jessie na pewno nie wypalił. Ech, o tak! Wspaniały żelkowy napój. Zrobiony z prawdziwego złota. O wow! To jest przepyszne. Okej, Leila.
Hmm?
Zajadaj. No dalej, dalej. Wygląda niesamowicie, a smakuje mm. jeszcze lepiej. Wszystko, co ma nasza biedna dziewczyna, to paczka M and M'sów. Z zeszłorocznego Halloween. To nie fair. Bardzo chciałabym być teraz na miejscu Leili. Nie martwcie się, Mary ma plan. Napełnia butelkę M and M'sami. Tak. Krok drugi, dodaje czekoladę. To nic nie kosztuje. Nie wiecie, co zaraz się stanie. Czy to już czas, aby tego spróbować? Nie, dopóki nie doda mentosów. Mentosów? O rety, Mary! I grasz z lodem. Całą paczkę? Dasz sobie radę z tym mrozem? Gotowa?
Mm.
Schłodziła czekoladę swoim oddechem. Teraz spróbuj. To żelek. Podwójnie czekoladowy żelek z M and M'sami. Patrzcie na Leilę. Yy, jest zamrożona.
Mm.
Przepraszam. Niech ktoś da tej dziewczynie kurtkę i gorącą herbatę. Co tam u was? Róże dla Mary. A dla Leili? Ogromny bukiet słodyczy. O rety, to jak marzenie. Te słodkości doskonale nadają się do zanurzania. Czekolada w czekoladzie? Wspaniale! O tak! Weź gryza i delektuj się tym smakiem. Pychota! Teraz Mary. Mam nadzieję, że nie masz zamiaru jeść tych róż z kolcami. No cóż, może...
Mm.
A! A! Uciekaj stąd, pszczółko! Pszczoły! Ratunku! Uwaga, lecą tu! Wiesz co? To dla ciebie.
Hmm?
Jakże wspaniałomyślnie z twojej strony, Mer. Biedna, biedna Leila.
<sighs>
Nie wyglądasz za dobrze. Ha? Piękny tort zrobiony ze złota kontra to coś.
Mm.
To takie niefajne. Jeden kawałek tortu Leili wpędziłby was w długi, poważnie. A w środku jest tęczowy? Polewasz go czekoladą? Rozpływam się.
Mm. Teraz wracamy do Mer i jej wegetortu. To obrzydliwe. Ble, ble. A może czekolada by pomogła? Okej, przyćmijmy ten okropny smak pyszniutką czekoladą. Dobra robota. Mmm, Mer zaczyna polewać swój tort. Nie przestawaj. Nie chcę tu widzieć żadnych warzyw, dziewczyno. To wygląda dobrze, niesamowicie dobrze. Leila też tak uważa. Proponuje wymianę, nie wiedząc, o co tak naprawdę chodzi w torcie Mary. Przynajmniej ktoś jest szczęśliwy. O rety, Leila nie może się doczekać. A wszystko, co otrzymuje, to wielki brokuł. O nie, nie! Dałaś się nabrać, dziewczyno. Mary, dobra robota. Co do... Pozłacany zestaw do herbaty? Nie podawaj mi ceny, bo mogę zemdleć. Nic specjalnego dla Mary. Jak zwykle. Ale hej, jest w nim czekolada, a to wszystko, czego potrzebujemy. Dodaj pianki. Leili się to spodobało. Zróbmy... Ha? Jean? Jest tutaj, by spełnić każde twoje życzenie. Teraz to już naprawdę nie chcę znać ceny. Leila zamawia słodkie przysmaki. Okej. Wow! Niesamowite! Dziękuję, Jeanie. O, rety, rety! Zajadajmy. A gdzie jest Jean Mary? O, tutaj jest. Ale nie jest zbyt szczęśliwy, bo Mary oblała go czekoladą. Dziewczyno! Zaczyna wymieniać swoje najdziksze życzenia. Ta, jasne, możesz pomarzyć. Ale mogę zrobić jedną rzecz. Opakowania po słodyczach? Ech, wielkie dzięki, panie Jeanie. O, wow! Pyszne słodkości dla bogatej dziewczyny. I niezbyt świeża pizza dla Mer. Ech, to niesprawiedliwe. Czekolada w czekoladzie. Och, kochana. Myśl, Mary, myśl. O, tak. Nie chcesz maczać sera w czekoladzie? A kto by chciał? Ale te brzegi z ciasta to smakołyk, którego nie da się pobić. O, wow! Takie dobre. Ale to nie wszystko. Co zrobisz z tą pizzą i fontanną czekoladową?
A może słomkę? Tylko czekolada, żadnego sera. Niesamowite! Leila koniecznie chce spróbować. No dalej, dziewczyno, spróbuj. Co? To nie była nielimitowana czekolada. Pozłacane sztabki? Nawet lepiej, są z prawdziwego złota. Mary dostała kilka zrobionych z czekolady. Zanurzajcie. Mm, mm, mm. Takie pyszne i pełne słodyczy.
Mm.
Leila, co z tobą? Auć! Nie da się zjeść złota.
Hmm?
Leila chce zaproponować wymianę. Złoto za czekoladę? No jasne! Dzięki tobie nasza Mary będzie bogatą dziewczyną. Zamianka. Okej, nadszedł czas na jedzenie. Mm, mm, mm. Weź gryza i przenieś się do krainy smaku. Wszystkie rodzaje słodkości są w tych sztabkach. Wow, to jest ekstra! Wszyscy są szczęśliwi. No, dopóki Mary nie uświadomiła sobie, że nie może zjeść złota. Przykro mi. Prawdziwe złoto? Tak! Wymień je na absolutnie wszystko, o czym tylko marzysz. Okej, co dostaniemy? Złota fontanna? O kurcze! Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Założę się, że teraz żałujesz swoich życiowych wyborów, co, Leila? Tak, ja też bym żałowała. Zanurzaj, Mary. Czas na zajadanie. Ona nie miała tyle pysznego jedzenia w całym swoim życiu. Przykro mi, Leila. Przegapiłaś życiową szansę. I nie, nie ma ponownej zamianki. A niech to. Balony i czekolada? Podoba mi się ten pomysł. Dużo balonów dla Leili. Niech przedstawienie się zacznie. Tylko jeden balon? Kurczę, dziewczyno, spokojnie. Nadal się nie udało? Ha! W końcu ci wyszło. Daj z siebie wszystko. Napompowany. I co teraz? Leila pokrywa balon czekoladą. Interesujące. Mam nadzieję, że to okaże się takie niesamowite jak w moich myślach. Tak! Wyciągnij balon i gotowe. Wielkie czekoladowe jajo. Mary, teraz ty. Dmuchaj!
Leila? Co to jest? Pokrój je ostrożnie. To było stresujące. A teraz idealna miseczka. Czy zgadniecie, co będzie w środku? Zupa czekoladowa. Ach, fabryka Williego Wonki zarabia na tobie dużo pieniędzy. Mary? Czas na ogromnego rożka do lodów. Buja! Leila dodaje pianki. Tak. Posypka z popcornu? Świetny pomysł. Uuu, a teraz? Nigdy za wiele czekolady, zwłaszcza gdy jest wypełniona ciasteczkami. Niesamowita robota. Słodka miseczka. To jest zbyt dobre. Uff, to maleństwo jest ciężkie. Tak, i zajmie jej całą wieczność pokrycie tego czekoladą. Więc damy go Leili. Za wymianę oczywiście. Gigantyczny lód za pieniążki.
Hmm?
Najlepsza wymiana ever. I bum! Uuu! Mary! <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku i zostawcie komentarze. Do zobaczenia!